Dzień dobry. Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Co dobrego u Ciebie? Jak mija dzień? Był mnie wspaniale i za chwileczkę ruszam na crossfit. Znaczy już ruszam, więc idę na crossfit. Dzień dobry i już w domu. Właśnie zbieram się do firmy. Dzisiaj dość ważny dzień. Natomiast ciekawostka, jeżeli wejdziemy sobie na szkołenajmu.pl, jeżeli ktoś pewnie słyszał, to już wie. Mamy nasze pierwsze wideo, 10 zalet kupowania mieszkań na wynajem, ale jak klikniemy guziczek na dole, pokaż następne wideo, to pojawi się nam nowe wideo, które dzisiaj zostało opublikowane. 7 błędów początkujących z kupowaniem mieszkań na wynajem, plus dlaczego nie kupować mieszkań na wynajem. Tak, więc Paweł i Darek dzielą się takimi szczegółami. Już w firmie jest ze mną też Marcin. Cześć Marcin. Siedzimy, planujemy, pracujemy, dzwonimy, a czy Marcin dzwoni? Ja strasznie nie lubię dzwonić, a Marcin bardzo lubi dzwonić, więc dobrze się dogadujemy w tych aspektach. Mamy też naszą strategię marketingową na najbliższe czasy, no i działamy sobie powoli. Część chłopaków jest u jednego klienta, część u drugiego, u tego, gdzie ja byłem wczoraj, ale robię dzisiaj warsztaty, machine learning i cognitive services, więc dzień idzie całkiem dobrze. Co nie, Marcin?
Dobrze, to ja zadzwonię.
To zadzwoń.
Halo?
Cześć, już w domu i dzisiaj poruszymy bardzo ciekawy temat, bo dzisiaj Łukasz Dorosz, który pracuje w Chmurowisku, powiedział mi: Mireczku, czy oglądasz dzisiaj wieczorem konferencję Apple'a? Ja powiedziałem, jaką konferencję Apple'a? Bo staram się ze swojego życia eliminować bardzo dużo rzeczy, po to, żeby mieć czas na rzeczy ważne, jak na czytanie książek, jak na tworzenie nowych rzeczy, jak na spędzanie czasu z rodziną. Natomiast my w naszych życiach staramy się dokładać nowych rzeczy. I problem jest następujący, że często łapiemy się na tym, że mówimy: o kurczę, byłoby dobrze, żebym nie robił tego, żebym nie robił tego, żebym nie startował tego projektu, żebym nie robił danej rzeczy. To jest błędne myślenie, ponieważ nie jesteśmy w stanie cofnąć się w czasie i tego zrobić. Te myślenie doprowadza nas dokładnie donikąd, bo nie daje nam nic wartościowego. To, co natomiast możemy zrobić, to pomyśleć, jak możemy w tej chwili wpłynąć na eliminację pewnych rzeczy, albo jak pewne wydarzenia w przyszłości mogą wpłynąć na to, jak będziemy podejmować decyzje jutro. I teraz to, co bardzo rekomenduję, to, co ja zazwyczaj robię, to w soboty, a z ostatnim punktem to zazwyczaj raz w miesiącu albo troszeczkę rzadziej, siedzę i myślę, co mogę z tych rzeczy usunąć. Co jest ekstremalnie ważne, żeby mieć czas na nowe rzeczy. Szczególnie dla mnie, gdy ja dokładam dużo rzeczy i ostatnio się łapię na tym, nawet mam teraz taką tapetę i zamówiłem nawet taki obraz, aby pamiętać. Eliminate, Automate, Delegate. Więc ogólnie chodzi o to, że jeżeli cokolwiek mamy, zastanówmy się nad tym, czy możemy to wyeliminować. To jest bardzo trudne, bo wiąże się za tym dużo emocjonalnych przeżyć. Tak jak ja ostatnio zamknąłem portal IT Certification Master, który działał przez wiele lat. Natomiast zawsze to była jakaś forma minimalnej pracy raz w miesiącu. Był mały przychód z tego, ale to było coś, co gdzieś tam ciążyło w tle i w chwili, gdy zamknąłem to, poczułem taką olbrzymią ulgę, więc te eliminate jest bardzo ważne, eliminowanie. Social media, albo eliminujemy w ogóle social media i tu mówię fizycznie, czyli na przykład jak ja usunąłem z telefonu Facebooka, Twittera, jeszcze został mi Instagram i LinkedIn, ale też wewnątrz social media. Polecam zobaczyć na przykład moje konto na Twitterze. Followuję w tej chwili, nie wiem, z 20-30 osób, bo doszedłem do wniosku, że jak followuję 100 osób albo więcej, nie mam czasu przeglądać wszystkich wiadomości. I bardzo bym chciał followować wszystkie osoby, wszystkie, 40 milionów Polaków i jeszcze innych ludzi na zewnątrz, ale nie mam kiedy tego przeglądać. Znaczy mam kiedy, tylko wtedy nie robię innych rzeczy. Więc musimy bardzo dobrze wybierać, kogo śledzimy. YouTube, tak samo, subskrypcje kanałów, odsubskrybować to, co niepotrzebne. Szczególnie ten kanał, jeżeli ktoś ogląda go od dawna, już wie, co robić pewnie, więc można spokojnie odsubskrybować, przejrzeć swoje inne kanały i zacząć działać inne rzeczy. Projekty. Bardzo trudne i bardzo bolesne. Im dłużej mamy pewien projekt, tym trudniej jest go zamknąć. Natomiast czasami to zamknięcie jest bardzo potrzebne, żeby wejść na nowy poziom. Zamykanie projektów, jeżeli w te projekty są uwiązani inni ludzie, jest jeszcze trudniejsze. Ale czasami też są bardzo ważne, żeby móc otworzyć nowy projekt, który prowadzi nas do nowych celów. Zamykanie projektów jest ważne. Zadania. To, co robię najczęściej w sobotę, ale też staram się każdego dnia, usuwam zadania. Patrzę, które zadania są na takiej zasadzie, że nie przeprowadzą mnie do moich celów, a są takimi to, co zawsze rekomenduję, zróbmy sobie mały cel i zróbmy zadania prowadzące nas tylko do tego małego celu. Nie rozpisujmy miliarda zadań i nie wrzucajmy ich już w kalendarz, bo prawdopodobieństwo, że je zrobimy, jest bardzo małe. Małe kroki pomagają nam wyrobić dobre nawyki. Dokumenty. Wiele jest osób, które zbiera wszystkie dokumenty, jakie w życiu wpadły, gdzieś PDF i tak dalej. Ja usuwam prawie wszystko. Mam dosłownie parę dokumentów na Dropboxie, parę dokumentów na pulpicie. Notatki. W Evernote też zbieram swoje notatki, natomiast usuwam je. Jeżeli przychodzę i myślę, ta notatka mi się już nie przyda, usuwam taką notatkę. Zakładki w przeglądarkach, niektórzy też mają ich bardzo dużo, ja mam dużo, dochodzą cały czas, natomiast też w sobotę siadam, usuwam te zakładki. I cele. Cele, cele, cele. To, czego uczę w swoim programie, Zbuduj swoje trzy poziomy, to jest to, że zbudujmy swoją dużą listę celów, agresywnych celów, ale pozwólmy sobie sprawdzić w danym miesiącu albo w danym okresie czasu, czy dochodzenie do tych celów sprawia nam radość, czy sprawia nam przyjemność, czy czujemy się dobrze dochodząc do tych celów i czy chcemy w ogóle je robić, bo my bardzo często ustawiamy sobie cel na przykład założyć własną firmę, ale wstrzymujemy się przed tym, nie chcemy tego robić, dobrze jest nam na etacie, rozwijamy się na etacie i tak dalej, więc Wypisujemy cel, bo mamy w głowie tutaj, a nasze serce mówi mi, że nie. I teraz to, czego się nauczyłem, że nasze serce nas bardzo dobrze prowadzi. Niektórzy to nazywają szóstym zmysłem, czy tam siódmym zmysłem, czy gut feeling, etc. To, co jest tutaj, czasami mówi nam bardzo dobrze. I to jest łatwo sprawdzić. Jeżeli sobie zrobimy zadania z danego celu na dany miesiąc i ich nie zrobimy i na koniec miesiąca podsumujemy, że nic nie zrobiliśmy, to jest dobry przykład celu, który możemy usunąć z naszego życia. Bo im więcej mamy celów, tym nasza percepcja skupia się na większej ilości rzeczy, zamiast skupić na tym, co ważne. Im mniej rzeczy w życiu, tym mamy więcej szans na osiągnięcie wspaniałych rzeczy. Małe przemyślenie. Dzisiaj było mało nagrywania, mieliśmy dużo pracy i kilka różnych ciekawych przygód. Tak więc dziękuję Ci bardzo, życzę do przemyślenia i wbicia sobie do głowy, żeby eliminować, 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 eliminować. Wtedy znajdziecie czas na to, co ważne. Jeżeli będziemy dopychać rzeczy średnio ważne naszego życia, nigdy nie znajdziemy czasu na rzeczy najważniejsze. Pa!